Witajcie w kolejnym odcinku z Warcrafta 3 i kontynuujemy kampanię Nocnych Elfów, rozdział trzeci, Przebudzenie Burzogniewu. Storm Rage'a. Na angielski. Następnego dnia na skraju świętego Gaju Luny. Okej.
Skoro Cenarius nie żyje, to na nas spada zadanie wybudzenia druidów. Musimy odzyskać jego róg ukryty na Księżycowej Wyspie. Tylko on może wyrwać druidów ze snu.
Ale kapłanko, orkowie założyli na wyspie swój posterunek. Nie zdołamy odzyskać rogu Cenariusa bez walki.
Kapłanko Tyrande, dzięki niech będą Elunie, że cię odnalazłyśmy. Nieumarli zbliżają się do pobliskich kurhanów. Jamy wewnątrz zdają się być puste, ale...
Śpi w nich co najmniej jeden druid, siostro. Najpotężniejszy i najmądrzejszy z nich. Malfurion Burzogniewny. Musi się dowiedzieć o powrocie Legionu.
W takim razie lepiej się pośpieszmy. Jeśli nieumarli zajmą kurhan, nim Malfurion się przebudzi.
Nie zwlekajmy więc, siostry. Nasza nadzieja leży w przebudzeniu Malfuriona.
Okej.
Czy ktoś zagraża Dzikiej Puszczy?
Za mało złota.
Dlatego wyrąbałem całe złoto.
Bogini wzywa. Niech tak będzie.
Mhm, tu nic nie ma chyba.
Niech się stanie wola bogini.
O, mamy właśnie. Domowców to są właśnie budynki, co mają
Czy ktoś zagraża Dzikiej Puszczy? Niech tak będzie.
upgrade. Aha.
W imię Eluny.
O kurcze!
Natychmiast.
O!
Asher Toraman.
O, driady.
Natura wzywa. Natura wzywa.
Słucham głosu Eluny.
Czy ja mam wszystko?
Potrzeba więcej drewna.
Bogini wzywa.
Ciul, idziemy.
Zostaliśmy zaatakowani?
Asher Toraman. Natychmiast. W imię Eluny. Niech tak będzie.
Potrzeba więcej drewna. Badania zakończone.
Słucham głosu Eluny. Niech się stanie wola bogini. Niech się stanie wola bogini.
A to chyba na półwysep orków już.
W imię Eluny. Natychmiast.
Ej, to trochę szybko idzie.
Potrzeba więcej drewna.
O cholera.
Więcej ogników.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Niech tak będzie. W imię Eluny.
<clears throat>
Niech tak będzie. Niech się stanie wola bogini.
Okej.
Cześć.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Jakieś kłopoty?
Badania zakończone.
Oczywiście.
Bogini wzywa.
Dobra, Jaro.
Uderzajcie szybko! Spętajcie je, zanim się przegrupują!
Twój budynek jest gotowy.
Słucham głosu Eluny. Natychmiast. Niech się stanie wola bogini.
Idź pani się budować.
Potrzeba więcej drewna.
Asher Toraman.
O.
W imię Eluny. Niech tak będzie.
Stop. Użyj sowy. Na kontrol. Niech tu mi się już glewia robią.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Słucham głosu Eluny.
To nie zrobię, dobra.
Badania zakończone.
A ty leć mi przez ten obóz.
Bogini wzywa.
Jedna wieża, druga wieża. Dużo znachorów.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
No trochę obóz już to się wydaje się duży, ale nie jest duży.
Natychmiast. Natychmiast. Niech tak będzie. Słucham głosu Eluny. Niech się stanie wola bogini. W imię Eluny. Natychmiast. Asher Toraman.
Badania zakończone. Za mało złota.
Dobra, może powoli oblężenie zrobimy.
Bogini wzywa.
Jedną tą.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Tu mamy ten. Łatwo będzie. Mi się wydaje, tak? A.
Stwórz więcej księżycowych studni.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Bogini wzywa.
No dobra, to range ma duży.
Asher Toraman. Enduliretat.
Badania zakończone.
Niech się stanie wola.
Oj, cofnij, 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 żeby tego targeta nie mieć. Nie wierzę.
Anudora!
O!
Słucham głosu Eluny.
Lok'tar Ogar! Za Thralla!
Asher Toraman. Niech tak będzie. W imię Cenariusa!
Pierdzielaj!
Jakieś kłopoty?
To jest zjebane.
Bogini wzywa.
Dobra, ja potrzebuję tu jednego budynku ogólnie.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Twój budynek jest gotowy.
W imię Cenariusa! Natychmiast.
Zajmuję pozycję.
Natura wzywa. W imię lasu.
Słucham głosu Eluny.
Robisz, robisz, dobra.
Asher Toraman. Bogini wzywa. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Słucham głosu Eluny.
Twój budynek jest gotowy.
Anudora! Zakalindo!
Ulepszenie gotowe.
Słucham głosu Eluny. Asher Toraman. Bogini wzywa. Enduliretat. W imię Eluny. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Oświeć mą drogę, bogini. Czuwam. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Słucham głosu Eluny. Bogini wzywa. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Asher Toraman. Zakalindo. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Oświeć mą drogę, bogini.
W imię Cenariusa.
Budynki też jest.
Asher Toraman. Słucham głosu Eluny.
Dobra, weźmy, cofnijmy.
Bogini wzywa.
Który jest prawdziwy?
Zajmuję pozycję.
Słucham głosu Eluny. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Na twój znak.
Oświeć mą drogę, bogini.
Bogini wzywa. Niech się stanie wola bogini.
Co cię trapi?
Asher Toraman. Słucham głosu Eluny.
Dobra.
Asher Toraman. Niech tak będzie. Enduliretat. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Anudora! W imię Cenariusa! Bogini wzywa. Za Kalimdor. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Nie, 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 nie. O! Tu się chamy schowały.
Słucham głosu Eluny. Natychmiast.
Badania zakończone.
Imię Eluny.
Co za chamy?
Asher Toraman.
Wszędzie się kampią.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Bogini wzywa. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Słucham głosu Eluny. Bogini wzywa. Enduliretat.
Twój budynek jest gotowy.
Twój budynek Niech tak będzie. Asher Toraman.
Czemu wy nie umiecie się cofnąć?
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Niech się stanie wola bogini. Imię Eluny. Niech tak będzie.
Oświeć mą drogę, bogini.
Asher Toraman.
Tylko szybko.
Bogini wzywa. Słucham głosu Eluny. Niech się stanie wola bogini.
Te elfki są silniejsze niż przypuszczaliśmy.
Natychmiast. Bogini wzywa. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Słucham głosu Eluny.
Cześć! W to mi gaj! Z przyjemnością.
Asher Toraman.
Przysięgłam dopełnić zemsty. Oświeć mą drogę, bogini.
Jeszcze to.
Niech się stanie wola bogini. Przysięgłam dopełnić zemsty.
Bogini wzywa. Asher Toraman. Niech się stanie wola bogini.
Anudora! Niech tak będzie.
Zostaliśmy zaatakowani? Zostaliśmy zaatakowani? W imię lasu.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Tylko szybko.
O, już to drewut nie zostawię. 52 zostało, okej.
Bój się nocy.
Słucham głosu. Bogini wzywa. Imię Eluny.
Zajmuję pozycję.
Asher Toraman. Natychmiast. Niech się stanie wola bogini. W imię Cenariusa.
Kto zagraża kniei?
W imię Eluny.
Czuwam.
Słucham głosu Eluny. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Za Kalimdor.
Co cię trapi? Szukaj. Módl się, by nastał świt.
Słucham głosu Eluny. Natychmiast. Asher Toraman. Niech tak będzie. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Niech się stanie wola bogini. Natychmiast. Bogini wzywa. Asher Toraman. Niech tak będzie.
Poczuj gniew natury.
Bogini wzywa. Słucham głosu Eluny. Anduliretat. Anudora.
Dobra, już nowego obrońca.
Za Kalimdor. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? W imię Eluny. Strażnicy, do ataku!
Nie pozwolę na niszczenie lasów.
W imię Cenariusa. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Asher Toraman. Anudora. Enduliretat.
Oświeć mą drogę, bogini.
Bogini wzywa. Słucham głosu Eluny. Anudora. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
A.
Bogini wzywa.
Dość szybko misja.
W końcu. Róg Cenariusa. Możemy wreszcie przebudzić Malfuriona.
Oto jestem, zgodnie z obietnicą. Wyczuwam woń rozkładu i zepsucia wiszącą nad naszą krainą. Nie zamierzam tego tolerować. Przybądźcie, prastarzy obrońcy. Zetrzyjcie w pył nieprzyjaciela, tak jak to zrobiliście wieki temu.
Dobra, będziemy kontynuować od razu następną misję, więc lecimy, bo następna misja będzie długa. Rozdział czwarty, druidzi powstają. 2 dni później i nie wiem, co tam pisało. Bo oczywiście nie.
Minęło 1000 lat, odkąd ostatni raz cię widziałem, Tyrande. Myślałem o tobie w każdym momencie mej wędrówki na ścieżkach szmaragdowego snu.
Moje serce raduje się na twój widok, Malfurionie. Nie przerywałabym jednak twego snu, gdyby nie było to konieczne.
We śnie czułem całym sobą, że naszą krainę toczy zgnilizna. Słusznie uczyniłaś, budząc mnie.
Płonący Legion powrócił, Malfurionie. Cenarius nie żyje, a obcy swobodnie wędrują po naszych najświętszych dolinach.
Tak jak zostało przepowiedziane. Archimond spróbuje z pewnością przedrzeć się na szczyt góry Hyjal i zaatakować drzewo świata. Jeśli uda mu się wyssać jego energię, ten świat będzie zgubiony.
Myślałam tylko o tym, by obudzić ciebie i pozostałych druidów. Druidzi pazurów spoczywają w kurhanach na końcu tej doliny. Jeśli zdołamy do nich dotrzeć, mamy szansę na powstrzymanie Archimonda i jego demonów.
Do broni! Udało nam się! Odparliśmy ich! Przegrupujmy się w bazie i opatrzmy rannych.
A więc obcy także walczą z nieumarłymi. Mogą okazać się silnymi sprzymierzeńcami w naszej wojnie z Archimondem i jego sługami.
To kundle i nic poza tym. To oni odpowiadają za śmierć Cenariusa. Prędzej zginę, niż się do nich przyłączę.
Może masz rację, moja kochana. Tutaj założymy naszą nową osadę. Niech straże zachowają czujność. Podejrzewam, że napotkamy tu jeszcze obcych i nieumarłych.
I się zaczyna hardkorowa misja, nie wiem.
Asher Toraman. Niech się stanie wola bogini. W imię Eluny. Natychmiast. Słucham głosu Eluny. Bogini wzywa.
Okej.
Asher Toraman.
A, bliżej musi.
Słucham głosu Eluny.
Za mało złota.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Słucham głosu Eluny.
Co tu robić? Nie pamiętam, co tu mam zrobić.
Asher Toraman.
Tu mam mroczne trolle. No dobra. Tu mam... Aha, zapylenie.
Oświeć mą drogę, bogini.
Tu mam kopalnię złota.
Twój budynek jest gotowy.
A, to jest typ gry, że będziemy ciągle się przenosić. Szczerze 3T. Chodźcie tu. Tu wydobywajcie drewno, żeby was nie targać.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Póki mam many, to jeszcze jeden zwiat zrobię.
Kończy się złoto w naszej kopalni.
Wiem.
Nasze surowce szybko się wyczerpują. Musimy znaleźć nową kopalnię złota i wyszkolić nowe oddziały. Dopiero wtedy zdołamy dotrzeć do kurhanów.
Szybko tu.
Bogini wzywa. Bogini wzywa. Słucham głosu Elu. Niech tak będzie.
Chyba po dwa drzewca będę. Dynia.
Przysięgłam dopełnić zemsty.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Oświeć mą drogę, bogini.
Asher Toraman. Enduliretat. Imię Elu.
Czyżby sen przytępił moje zmysły?
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Asher Toraman.
Oświeć mą drogę, bogini. Co cię trapi?
Słucham głosu Elu.
Badania zakończone.
Natychmiast. Niech tak będzie. Niech się stanie wola bogini.
Zajmuję pozycję.
Bogini wzywa. Natychmiast. Niech tak będzie. Niech się stanie wola bogini. W imię Eluny.
Więc dobra, będziemy kontynuować to w następnym, więc widzimy się w kolejnych. Więc see you soon.